Pamiętacie niebieską B M K z przebiegiem pięćdziesiąt siedem tysięcy? Jakiś tam czas temu kupowaliśmy ją razem z panem Michałem z Krakowa. No właśnie, spotkaliśmy się dzisiaj z panem Michałem raz jeszcze, bo przyjechał razem z bratem Wojtkiem i dzisiaj kupujemy Civica. O B M C, którą wtedy kupował, no mówi w samych superlatywach. E, auto stare, ale z przebiegiem pięćdziesiąt siedem tysięcy, więc jak nowe. E, przez jakiś czas e, miał wrażenie, e, tak tam dzisiaj się podzielił się takimi wrażeniami, taką, taką opinią, że auto jest zastane, no, czyli krótko mówiąc nie było używane przez, e, przez dłuższy czas. No ale teraz się obudziło do życia i mówi, że jest no, naprawdę duża przyjemność i duża frajda mm, z użytkowania tego auta. To wszystkich, to, to informacja dla wszystkich tych, którzy tam pisali, że nie wierzą w ten przebieg, że przebieg kręcony i tak dalej, i tak dalej. No. E, co prawda nie nagram tutaj opinii pana, pana Michała, musicie mi wierzyć, że tak powiedział, no ale tak jest. A tutaj mamy Civica dla brata pana Michała, e, Wojtka. Jesteśmy w miejscowości Eichow koło, koło Cottbus, tuż przy granicy. Pan Wojtek wybrał kilka aut. Zastanawiał się między Fiatem Bravo, Mazdą, a ostatecznie stanęło na Hondzie Civic. Ten egzemplarz jest z roku dwa tysiące szóstego, pierwsza rejestracja dwa siódmy. Jeden właściciel, mieszkaniec Cottbus, około stu pięćdziesięciu tysięcy ma najechane. Bezwypadkowe, nielakierowane. E, widać, że e, były wstawiane samodzielnie światła do jazdy dziennej. E, zapuszczone, to znaczy brudne jest w środku. To jest jedyny jego mankament, właściwie podstawowy i, i jedyny, tak jak powiedziałem, jest brudne, czyli kwalifikuje się do, do gruntownego czyszczenia, a poza tym bez zarzutu. Deutschland, Deutschland. Zobaczcie, jakie dywaniki świetne. A to jeszcze takie słabe oponki zimowe.
To pozostałe dwie opony trochę lepsze. No, proszę bardzo, jaki delikatny żarcik. Jesteśmy po jeździe próbnej i wizycie na kanale, jak widzieliście. E, nic tam nie było, oprócz e, lekkich luzów na końcówkach drążków. E, będzie miał krótką robotę pan e, Wojtek. Auto leciutko w prawo ściąga, e, także no, czeka go wizyta u mechanika. Poza tym czyszczenie auta, to wiecie już, za dwieście złotych pewnie będzie kosztowało. E, cena tego auta pięć dziewięćset pięćdziesiąt, e, na podstawie tych mankamentów udało się zejść do pięć sześćset. Za tyle auto pan Wojtek właśnie kupuje, bo płaci. Za chwilę jedziemy do Wydziału Komunikacji i do domu. Jeszcze rzut oka na dywanik. A mamy dzisiaj czwartego września. Wieczorem jest mecz z Niemcami. Robert, ty dobrze wiesz, co trzeba zrobić w tej wronie, co? No.
Jak widzicie, już na tablicach. Tablice dzisiaj na patencie, około siedemdziesiąt euro kosztowały. A jesteśmy już po polskiej, po polskiej stronie. Eee, krótka e, droga patatajką, kierunek Kraków. E, patatajka, no mówię o tej e, drodze krajowej, no, która jest tuż za granicą po, po przejściu w Olszynie. No nie przypomina w ogóle żadnej drogi, tym bardziej krajowej, a na pewno nie autostrady, którą chciałaby być.